Jak to tak, że on jest niepokonany i Khabib jest niepokonany i dlatego trzeba ich zestawić. No kurwa, panowie, no to jest coś pięknego. To jest, to jest coś pięknego.
Przede wszystkim chciałem zapytać y, o twojego ostatniego tweeta, y, w którym naśmiewasz się oczywiście z kanału sportowego. Jak się czujesz, wiedząc, że będziesz obserwowany przez y, Krzysztofa Stanowskiego, który zawsze gardził formułą Fame M M A? Wiemy, jakie macie relacje między sobą. Y, jak się za to zapatrujesz?
Nie, nie naśmiewałem się. Po prostu pokazałem dwa screeny, by pokazać hipokryzję tego człowieka, nic więcej.
Chodziło mi też o te emotikonki płaczące ze śmiechu, czyli jednak y, no, rozbawiła ta sytuacja.
No, nic innego nie przycho- nie przychodzi do, e, do głowy. No, to jest taki śmiech politowania.
Można powiedzieć, że hipokryzja?
Oczywiście, tak jak powiedziałem, jest to hipokryzja, a ten śmiech to śmiech politowania.
Cały czas y, też naśmiewa się z tego, że za, zaoferowałeś się, że będziesz y, pracował za darmo jako kierowca y, karetki. Tak, y, czy można powiedzieć, że to takie troszeczkę nie na miejscu, no bo jednak w czasie, kiedy jest pandemia, y, naśmiewanie się z takiego tematu, no troszeczkę takie, no nie na miejscu, można powiedzieć.
To, to jedna sytuacja, która jest nie na miejscu. Ja po prostu zaoferowałem swoją pomoc, bo wiem, jakim jestem kierowcą. Wiedzą wszyscy, którzy ze mną jeździli, że jeżdżę dosyć sprawnie i dosyć pewnie, więc mógłbym się tam po prostu na linii frontu przydać. Ale to nie jest jedyna sytuacja, jak wiemy, gdzie on przekroczył wszelkie granice. Wszelkie granice przekroczył, de facto atakując moją rodzinę. I to, i to, był, to było coś, czego w życiu jeszcze nie, nie doświadczyłem. Jak dwadzieścia trzy lata, w listopadzie jest dokładnie dwadzieścia trzy lata, jak jestem w sportach walki. Na pierwsze zawody pojechałem w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Takiego szamba, jakie prezentuje mój rywal, jeszcze nie widziałem.
Chciałem też zapytać y, o ten pas, którym ostatnio szczyci się Don Kasjo, ale jednak nie postawił go y, na szale. Wystraszył się?
Wiesz co, no zapłacił za niego, jak twierdził, około dziesięć tysięcy. Ja wiem, że takie, takie rzeczy są trochę tańsze, około trzech, ale mimo wszystko no straciłby te trzy tysiące, bo ten pas zostałby ze mną. Natomiast nie ten pas jest ważny, to nie ma żadnego znaczenia. Powiem wam więcej, mnie nawet wynik nie interesuje. On ma jutro dostać ostry wpierdal i to jest jedyne, co mi przyświeca.
Powiedziałeś też w zapowiedzi walki, że nie może być tak, żeby taki degenerat wygrał kolejną walkę z rzędu. Czy ciebie jako no, profesjonalnego zawodnika boli to, że taka osoba szczyci się, że wygrała jedną czy dwie walki?
Nie, nie boli mnie to. Niech sobie ludzie wygrywają jak najwięcej walk. Boli mnie to, że stał się wzorem dla wielu młodych ludzi, a te postawy, które prezentuje, są dalekie od tego, jakie chcielibyśmy młodzieży no, zaproponować. I to nie jest tak, że ja jestem zawodowym sportowcem, bo ja jestem byłym zawodowym sportowcem. Dzisiaj to już jest sportowiec na emeryturze. Ja się tu...
Ale jednak legenda.
Natomiast bawię się tutaj doskonale i poza takimi momentami, kiedy, kiedy no taki osobnik się gdzieś tutaj pojawia, to jest tu bardzo sympatycznie.
Fani, przede wszystkim Fame M M A, wypowiadali się w mediach społecznościowych, że chętnie zobaczyliby walkę Najman Popek, sam zresztą udostępniałeś w swoich mediach społecznościowych tę ankietę. Czyli można spodziewać się jeszcze Marcina Najmana na kolejnej walce, czy to już będzie definitywny koniec kariery?
Chciałbym, żeby to już był koniec, naprawdę, bo ja jestem już troszkę z, no, przepracowany mam ten organizm, to jest dwadzieścia trzy lata i, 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 i dzisiaj jedyne, co mógłbym dzisiaj cały wywiad opowiadać, wiesz, o tym, yy, gdzie boli, co zerwane, co zoperowane. Yy, to poza tym sporty walki są dla młodych ludzi, młodych, zdrowych ludzi. Yy, mnie już trochę zdrowia sport kosztował, także mam nadzieję, że to będzie ostatnia walka.
Tutaj z jednej strony mówimy o chęci zgładzenia.
Natomiast, natomiast, natomiast chodzi mi o to, że na dziś w Polsce taki największy freak fight, jaki ja sobie jestem w stanie wyobrazić, no to właśnie taki Najman versus Popek, ale to, to oczywiście musiałaby być wyłącznie formuła M M A, bo ja, bo ja od pewnego czasu trenuję M M A, od ponad roku, już prawie półtora roku, od kiedy trafiłem do Damiana Herczyka. Jest to mi, dla mnie jest to dzisiaj dużo, dużo wygodniejsze niż boks, bo po prostu rozkładają się te obciążenia na całe ciało, a nie tylko na tą obręcz barkową, która jest u mnie tak zrujnowana. I, i, i tyle, natomiast w ogóle o tym nie myślę, tylko myślę o sobocie i o tym, żeby, żeby po prostu zrobić swoje.
Z, jed- z jednej strony jest chęć zgładzenia Don Kasjo, a z drugiej jednak no, już przepracowany organizm, swoje lata. Czy to nie będzie ze sobą kolidowało troszeczkę?
Pewnie, że będzie, natomiast wycisnąłem z siebie na przygotowaniach najwięcej, ile z takiego dzisiejszego Marcina Najmana mogłem wycisnąć.
Jeszcze chciałem odnieść się do tego obrażania rodziny. Usłyszeliśmy kilka dni temu, że szykowany jest pozew, że ma po walce zostać on złożony. Czy po tym, jak no, minęło już kilka dni, emocje jednak troszeczkę ochłonęły, czy to cały czas jest w mocy i, i Kasjo może spodziewać się pozwu?
Nie, oczywiście się może spodziewać, z tego co wiem, Monika również taki pozew wystosuje. On musi za to zapłacić również finansowo. To ja po prostu go zwindykuję za te słowa i, i tyle, bo to będzie taka, wydaje mi się, adekwatna kara również, oprócz tego, co będzie w oktagonie za takie podłe słowa. No bo są, bo to są podłe słowa.
Czy...
Dzisiaj podszedł do mnie wiewiór. Możecie podejść do niego i zapytać, czy jest taka sytuacja. I mówi: Marcin, on ci zarzucił, że ty wtedy po Fame M M A byłeś w nocy z Godlewską, a przecież Godlewska była ze mną i z Eweloną na imprezie. Ja mówię, ale ja wiem, bo przecież w nocy po gali byłem z swoją żoną, więc te, te, no, no to możecie Wiewióra zapytać o, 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 o i teraz za, załóżmy, że załóżmy hipotetycznie, że to by była prawda. To i tak jest Nie na miejscu gadanie o takich rzeczach. Ale tu mówimy o kompletnej, o kompletnym kłamstwie. Od początku do końca jedno wielkie kłamstwo. On się próbuje dzisiaj trochę wycofywać tam, mówi, że dla niego romans to jak ktoś sobie coś tam do ucha mówi. No, no nikt nie udaje idioty, no bo w tym wywiadzie u Kaniewskiego było jasno powiedziane, że co by było, jakbyśmy wpadli, czy takich, u, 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 takie sformułowania um, e, formułował, więc ja tego nie odpuszczę. Absolutnie. Będzie pozew złożony.
Czyli z jednej strony chęć pokazania Don Kasjo, że jest, nie jest niezniszczalny, z drugiej strony
Na dwóch frontach. Dostanie, dostanie dojechany na dwóch frontach.
i przy okazji też obrona rodziny.
Tak, oczywiście, no to jest, to jest absolutnie. Poza tym ja, ja, ja muszę ten pozew złożyć. Jak ja bym się czuł później wo, wo, wobec rodziny, gdybym takiego, wiecie, bo tutaj ktoś mówi, o, że, że do sądu. Przecież to nie jest sprawa karna, to jest sprawa cywilna o to, że będzie musiał zapłacić odszkodowanie. To nie jest, bo tam ktoś mówi, że ja mówię, że on skarży, a ja skarżę. Ja nie skarżę, ja po prostu z, będę miał e, sprawę, na której będzie mu zasądzone e, odszkodowanie i tyle, a nie. To, to jest sprawa cywilna, nie karna, więc proszę nie mylić pojęć. To jest po prostu e, jedyne gumowe ucho tutaj, jakie widziałem w Fame M M A, to jest właśnie on. No, najgorsze, że posługuje się konfalu, kon, konfa, konfabulacjami, tak jak swego czasu zresztą e, Masa, który bardzo dużo konfabulował, chociażby na temat Andrzeja Gołoty, ale nie tylko. Później ta wyobraźnia, bo ten status świadka koronnego spowodował, że on już plut, plotł sobie, co tylko mu na, na język przyniesie. E, no, tamten proces z Andrzejem też przegrał. Ale w boksie to nie jest pierwszyzna, bo kiedyś Adamek też Andrzeja tak bardzo brzydko, bardzo brzydko też pomówił i też musiał Andrzejowi zapłacić odszkodowanie, tylko że tam się odbyło bez sądu. Adamek sam stwierdził, że musi zapłacić, więc jeżeli on przyjdzie i sam stwierdzi, no to też możemy się tam ewentualnie na jakąś kwotę umówić.
Też chciałem zapytać jeszcze o, o Kasjo i jego chęci bronienia pasa przeciwko komuś z U F C. No muszę zapytać, jak oceniasz ewentualne szanse Kasjo w takim starciu?
Nie, no to jest w ogóle śmieszne, nie? Znaczy, jakby pozostał na tego typu wypowiedziach, no to byśmy tu mieli naprawdę wszyscy niesamowitą radość, tak jak zresztą na ostatniej konferencji, bo na ostatniej konferencji to była najbardziej radosna konferencja, jaką widziałem tutaj w Fame M M A. No wszyscy po prostu mieli tutaj taki ubaw z tych jego wypowiedzi. Natomiast no, te, te żenujące sytuacje stały się już później po konferencji, także, także jak to tak, że on jest niepokonany i Khabib jest niepokonany i dlatego trzeba ich zestawić. No kurwa, panowie, no to jest coś pięknego. To jest, to jest coś pięknego. On jest niepokonany, Khabib jest niepokonany i dlatego trzeba ich zestawić.
To jeszcze muszę zapytać, ile dałbyś Don Kasjo sekund w, w ringu z Khabibem?
No wiesz co, no jakby Khabib do tego podszedł naprawdę na luzie, to około dwudziestu do trzydziestu sekund, no. Wiesz, no bo to trzeba jednak podejść, ten oktagon jest większy niż ring, trzeba podejść, złapać, nie?
A gdyby poszedł profesjonalnie?
Przewrócić. No to myślę, że to jest do piętnastu sekund. No to pierwsze, pier, pierwsze, pierwsze zderzenie, obalenie, skrętówka i, i po, po, po zawodach.